Wszystkie organizacje promują. Wszystkie światowe organizacje promujące... Nie mogę.
Eee, B.
Nie, już zaczęłam Już, już zaczęłam płynąć.
Odpływać.
Nie umiem po prostu gadać, ja się stresuję.
Możesz mnie pomacać, jak chcesz, jeżeli to może pomoże nam ustawić prawidłowo.
Bardzo zwracać uwagi na to, co karmi... Co karmi. Czy to zawsze tak wygląda?
No k***, no nie mogę po prostu jednego zdania sklecić.
To jest straszne, kurde, człowiek wykształcony, a mówi jak dziad.
Dziękujemy. Pff, nawet podziękować nie umiem.
Właśnie, właśnie, strasznie.
Właśnie strasznie.
Mm.
Powiedziałam se?
Se sama wykonać. Żeby karmić piersią tylko i wyłącznie dzieci, a nie dorosłych.
Nie umiem tego mówić. Ja się zaraz po prostu tutaj...
A, odpowiednio. Bla, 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 bla.
Dobra, wiecie co? Yy, myślę, że tak. Yy...
Po napiciu się piwa, wina, czy też wódki.
No nie skończyłam zdania.
Aha. Ale ty powiedziałeś, że powinna unikać.
Tak, nie zdążyłam dokończyć zdania.
Co nie? Dobrze, nie powiem tego.
Tak zabrzmiało religijnie.